Donald Tusk skrytykował wypowiedź Andrzeja Dudy na temat kibolskich ustawek, określając ją jako przejaw niekompetencji. Tyle samo wie o ustawkach, co o dżentelmeńskich umowach, napisał premier na platformie X. Prezydent Duda w wywiadzie dla kanału Zero odniósł się do udziału Karola Nawrockiego, kandydata popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość, w takich wydarzeniach. Duda stwierdził, że choć nie pochwala ustawek, to nie potępia ich całkowicie, porównując je do dżentelmeńskich umów. Wypowiedź prezydenta spotkała się z krytyką ze strony polityków i dziennikarzy, którzy zwrócili uwagę na brak potępienia łamania prawa, w tym udziału w bójkach, za co Prawo i Sprawiedliwość podniosło karę do pięciu lat więzienia. Krytycy zastanawiają się, dlaczego prezydent Duda, doktor nauk prawnych, nie potępia takich działań, co może wpłynąć na jego wizerunek pod koniec kadencji. Kto ma rację w tym sporze? Dajcie znać w komentarzach.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.